Cześć, jest 15 czerwca 2025 roku, temperatura 18 stopni. Trasa na dziś to Cervenohorskie Sedlo. Mając na uwadze odległość, jaką mamy do pokonania, czyli około 600 km, część trasy pokonamy autostradami, ale to będzie niewielki odcinek. Kierujemy się na Wadowice, Zator, Oświęcim, Tychy. Wjeżdżamy na A4, później z A4 zjeżdżamy na Głogówek, Prudnik, Głuchołazy. Następnie granicę przekraczamy Głuchołazy, Mikulowice, dalej kierujemy się na Mikulowice, Jesennik, no i dojeżdżamy do Cervenohorskiego Sedla. W tym dniu pogoda dopisała. Było słonecznie i ciepło, ale nie za gorąco. Na autostradzie oczywiście, jak to na autostradzie, szału nie ma, widoków za bardzo nie ma żadnych, ale za to można coś zawsze podgonić kilometrów.
Po drodze zrobiliśmy sobie krótką przerwę na kawę na mopie. Dopiero po zjeździe z autostrady można było coś pooglądać, chociaż ja wiem, czy jest co oglądać, taki bezkres pól uprawnych, no ale zawsze to lepsze niż widoki na autostradzie, gdzie faktycznie skupiamy się tylko na jeździe, a nie rozglądamy się na boki. Przed Głuchołazami na takim przydrożnym parkingu zrobiliśmy sobie kolejną przerwę, tak żeby po prostu rozprostować kości. W tym momencie przejeżdżamy przez Głuchołazy. Możemy zobaczyć, jakie spustoszenie poczyniła powódź, która była we wrześniu 2024 roku. Od tego momentu upłynął już prawie rok, ale widać, że jest jeszcze mnóstwo rzeczy do zrobienia. Jeżeli dokładnie się przyjrzymy, na ścianach niektórych budynków widać, jaki tam był poziom wody. Zresztą w ogóle charakterystyka tego miasta jest taka, że wjeżdżając do tego miasta, wjeżdżamy w taką bardzo, bardzo głęboką dolinę. Także ta woda naprawdę nie ma gdzie uciec. Teraz wjeżdżamy na most tymczasowy, który pewnie wielu osobom znany jest z telewizji. Jest to most, który został postawiony zamiast mostu, który został zerwany w trakcie tej powodzi.
Heart content on feeding more.
From the motherland, dreaming of more.
I jesteśmy w Czechach. Granicę przekraczamy, tak jak wcześniej wspomniałem, na przejściu granicznym Mikulowice-Głuchołazy.
Full from all that is eaten, heart content on feeding more from the
I jedziemy dalej. Jesteśmy już po stronie czeskiej oczywiście. Kierujemy się na miejscowość Jesennik. Droga prowadzi praktycznie wzdłuż rzeki Biała. Na filmie też można zobaczyć, jakie tutaj spustoszenia poczyniła powódź, która była właśnie w 2024 roku. To ta rzeka właśnie Biała wpływała tam bezpośrednio do Głuchołaz. I tym sposobem dotarliśmy do celu dzisiejszej naszej podróży, czyli do przejazdu przełęczą Cervenohorskie Sedlo, która znajduje się na wysokości 1013 metrów. Po lewej stronie widzimy Wielki Klin o wysokości 1178 metrów, a po prawej stronie Czerwena Hora o wysokości 1333 metry. Na początku tego przejazdu chciałbym tylko zaznaczyć, że w dniu wczorajszym wymieniłem opony na nowe, przednią i tylnią oponę. Także w związku z tym za bardzo dzisiaj nie poszalejemy na zakrętach. I jeszcze jedna przerwa na kawę i rozprostowanie nóg.
Na całej długości przejazdu droga jest bardzo szeroka, a asfalt bardzo, ale to bardzo dobrej jakości. Na szczycie znajduje się stacja narciarska, która oferuje wiele tras zjazdowych, biegowych, oczywiście zakwaterowanie, wyżywienie itd., itd. Jak można zobaczyć, widoczki przepiękne, no i oczywiście zakręty też. Szkoda tylko, że te nowe opony. Na całej trasie można spotkać wielu motocyklistów. Jest to bardzo popularna droga zarówno dla Czechów, jak i dla Polaków. A tutaj można powiedzieć, że kierowca tego białego transportera troszkę pomógł mi w tej sytuacji moich nowych opon, także nie miałem szans go wyprzedzić, musiałem się trzymać za nim, jechać też jego prędkością, która nie była zbyt duża, także nie było siary, że jadę wolno.
Wpatrując się w nawigację, możemy sobie zdać sprawę, z jakimi zakrętami mamy do czynienia. Oprócz dużego zainteresowania tą drogą przez motocyklistów, o tutaj właśnie widzimy, duże zainteresowanie też ma czeska policja. Także jest tam nawet w takie słoneczne dni, nawet po kilka patroli. I I w tym momencie można powiedzieć, że przejazd przez przełęcz Cervenohorske Sedlo zaliczona. Ale to jeszcze nie koniec atrakcji zakrętowych, że tak to nazwę, w dniu dzisiejszym. Drogę powrotną zaplanowałem po stronie czeskiej, oczywiście, żeby nie wracać tą samą drogą, którą przyjechaliśmy. Od miejscowości Petrov nad Desnou do miejscowości Bruntal jest wiele też zakrętów, może nie tak spektakularnych jak na Czerwenohorskim Sedle, ale jednak. W drodze powrotnej kierujemy się na Petrov nad Desnou, Rymarów, Bruntal, Opawa, Ostrawa, Hawirzów. Granice przekraczamy w Cieszynie. Dalej kierujemy się na Skoczów, Bielsko, Żywiec, no i do domu. Teraz możemy zobaczyć te zakręty, o których wcześniej wspominałem, od miejscowości Petrov nad Desnou do miejscowości Bruntal. Asfalt jest tu oczywiście gorszej jakości, ale bardzo przyzwoity. No i co najważniejsze, tak to zauważyłem też na Słowacji, nie ma takiego ruchu jak u nas. Ta wyżej wspomniana trasa przebiega w głównej mierze przez tereny leśne, także nie ma się co spodziewać jakichś super widoczków, ale za to zakręty są przepyszne.
I na ten moment został nam nieciekawy przejazd eskami. Tutaj krótki przystanek za Hawirzowem na rozprostowanie kości. I teraz pytanie, czy warto jechać na Cervenohorskie Sedlo? Ja uważam, że warto, ale nie tak jak w moim przypadku na nowych oponach. Po drodze zatrzymaliśmy się w znanej restauracji, która dopiero jest przed rewolucjami Magdy Gessler. Podsumowując cały wyjazd, trasa wyniosła 600 km z małym haczykiem, także bardzo miło spędzony dzień. Dzięki za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejne, a nie ukrywam, że jest dość sporo materiału na kolejne filmy. Na razie, cześć.